No więc tak, nasi dzielni bohaterowie, jak to po przygodzie, wrócili do Smallville. O dziwo po kilkunastu dniach pojawił się tam również Bernard, który zamieszkał z Bishopem i nie może spojrzeć w oczy reszcie drużyny. Jednakże wieczorem za miastem postawił jakiś mały grób. John wrócił do swojego mieszkania. Damen nie przeżył, tak samo Michael. Pytanie co z Ritą oraz Walterem. Miasteczko, jakie zastaliście, było poniszczone, pełne śladów kul, jednak yy, <clears throat> problemów jako takich nie było z mieszkańcami. Pochowali się w bazie Nowego Ładu. Ci chętni do walki walczyli na froncie, między innymi Klecha oraz Lucky Luke, który zdążył wrócić. Yy, twój tir, Johnie, jest cały. I na szczęście ten, który pożyczyłeś Lucky Luke'owi na początku.
Ale który? Który? A, to czy... Ej!
Więc wszystko wydaje się układać z powrotem. Resztki zostały posprzątane, kilka pustych domów zostało oczywiście po martwych mieszkańcach.
Uuu.
Lucky Luke podchodzi do yy, Rity oraz Waltera, uściska dłoń Walterowi oraz uściska samą Ritę. Mówi: nawet nie wiecie, jak się cieszę, że zdecydowaliście się pomóc yy, Johnowi oraz... No Johnowi, bo tylko tam John był, więc bardzo się cieszę z tego powodu i możemy wam zaoferować tutaj mieszkanko. Nie wiem, o dwa, mamy dwa wolne domki.
No cóż. Ja
Oczy mi się zaświeciły.
Baza wypadowa zawsze się przyda.
Nie są może tak okazałe jak dom Johna, który odziedziczył, odziedziczył po naszym burmistrzu, ale jest tam i łóżko, i jakiś kuferek, i kuchnia, no takie malutkie domki, akurat sam raz.
Chcę zobaczyć.
No czemu by nie?
No ogląda, oglądacie domki, widzicie, yy, są takiej wielkości jak domek Bishopa.
Oglądam sobie proponowane.
Macie tam salon, kuchnię, oddzielną łazienkę, <laughs> oczywiście nie działa kanalizacja, ale yy, jest troszkę prądu. Jest. Działa jedna lampka w salonie.
Jest może piedestał na ziemniaka?
Nie ma piedestału na ziemniaka.
Kurde.
Jakieś tam proste dywany, stolik, krzesełko, łóżko, nic nadzwyczajnego. Możecie urządzić sami.
A jest ogródek?
Jeżeli zasiejesz, to oczywiście może być.
Ale czy jest teren pod ogródek?
Na botanikę sobie rzuć.
Znaczy, czy w ogóle mam jakiś teren <laughs> koło domu?
Tak, <laughs> tak, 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 tak. Masz do koło domu. Tutaj nie ma jako tego wyznaczonego terenu, po prostu zasadzasz i sobie jest.
Aha, no to gites.
No to dobra, biorę, ale ja z nim nie będę mieszkać. Jak, jak, jak...
To są osobne.
No, dwa oddzielne. Dwa oddzielne.
Pyta.
A, ale nie są takie bliźniaki złączone.
A co, brzydzisz się mnie? I takie...
Nie, to nie są bliźniaki. Są po przeciwnych stronach ulicy.
Nie, nie brzydzę się. Dobra, może być.
Okej. Czyli bawisz się teraz w ogrodniczkę, tak?
Buddy in your channel timed out.
Noż kurwa, Ellnasar!
<laughs> Ten rage trzeba będzie usunąć.
Ja pierdolę. Wiem. A ty koszmarnie
Nawet...
Kontynuując, mistrzu gry.
zamknij, bo twoja postać podzieli los Damena.
Nie, ja się nie bawię w ogrodniczkę. Ja, ja tak,
Czekaj,
Okej, podzieli los
kiedy
powiedz jeszcze raz?
Damena.
już się...
Po to jeszcze raz, proszę.
No to tam w przyszłości, nie wiem jak bardzo mogę wybiec w przyszłość.
No powiedzmy, że póki co żyjesz sobie spokojnie i bawisz się w panią ogrodnik.
Nie, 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 nie. Urządziłam sobie domek. No to dobra, bawię się trochę w tą panią ogrodnik, mam ogródek. I e, sprowadziłam towary, żeby stworzyć antyrad i się kuruję.
Pani doktor.
No powiedzmy, że okej. Yy, Walter, jak ty planujesz swoją przyszłość epilog? Epilogu?
A więc cóż, mm, Smallville jest bardzo dobrym miejscem jako baza, no cóż, można by rzec, dla mnie wypadowa, ponieważ jednak zawód najemnika ciąży, chociaż czuję, odczuwam pewną mm, potrzebę jednak pomagania Smallville, skoro już co nieco, ponieważ mam tutaj ludzi, których polubiłem. Nawet. A więc no cóż, wiesz, mieszkam sobie tutaj, odwiedzam sobie Vegas, a to jakieś, nie wiem, mm, rozstrzelanie, nie wiem, paru e, gangerów czy coś dla, dla, e, e, dla ludzi z Vegas, coś w ten deseń, wiesz, najemniczo, ale w okolicy.
No tak.
Tak sobie spokojnie żyję.
A John. John prawdopodobnie skończył nawalony pod stołem, prawda, John?
Nie, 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 nie. Mam takie pytanie. Żadnego bachora nie było, prawda?
Ja też zresztą czasami się z nim nawalam.
Bo to, bo to trochę czasu minęło, prawda?
Yy... No to jest akurat dzień, dwa, aż po tym jak przyjechaliście z powrotem do Smallville.
Więc to co było ostatnich... Tak, ale ile to jest od tych świąt, których, które były?
Kurczę, mówiłem coś może na początku kampanii? Jaka to była pora roku?
No właśnie nic bardzo nie mówiłeś.
Nie wiem. Musisz, musiałbyś sprawdzić nagranie.
No powiedzmy, że jest to gdzieś początek lata.
dziewięć miesięcy po? Czyli to jest szósty miesiąc.
Nie, nie. Nie. No gdzieś jakoś.
Czyli mogę... To wszystko na następnej w sandboxie się na pewno okaże.
Tak, okej.
Uuu.
Dobrze, więc...
<clears throat>
Szukam też panienki, co by nie było.
Koszmar. Jeszcze jeden tekst. Jak się będziesz bawił w Henia, to obiecuję, że nawet jeżeli za takie wytykanie i wezmę cię na dopieprzone neuro, to zginiesz marnie. Więc bez takich mi tutaj tekstów, tym bardziej gdy jesteś pasywnym słuchaczem, tak?
Jak Henio? Co on napisał?
No.
Dobra, wiesz co?
Ellnasar y, minus pięćdziesiąt. Więc...
Yy, sorry.
Wiem.
Ale ten, dobra, to, to wiesz co, to pod sam koniec. Jak już, nie wiem, pytam, próbuję zobaczyć jakiś alkohol za, za to, że za tam, nie wiem, ja no załatwić jakoś tak, żeby mi to nic nie kosztowało, ale żeby kogoś to kosztowało i zrobić imprezę.
Wiesz, urżnąć to ja się też za, z nim mogę urżnąć.
Dobrze. Więc...
Nawet często.
Urządzasz wielką imprezę, tak?
Ale oczywiście nie u, u mnie, na mój, znaczy na mój koszt, niby na mój koszt,
No, ale tak
No. Dobrze, ro
ale w barze.
naprawdę na czyjś.
rozumiem. Więc cała przygoda zakończyła się balangą u Johna. O dziwo, nie, wszyscy mieli na to czas. Koniec.